Wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska, nowy etap w polskiej polityce. Dziś Sejm RP podjął decyzję w sprawie wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska, co oznacza kluczowy moment w kształtowaniu przyszłości polskiej polityki i gospodarki. Wotum zaufania jest nie tylko formalnym potwierdzeniem legitymacji rządu, ale także sygnałem dla społeczeństwa i inwestorów o stabilności władzy wykonawczej. W kontekście dynamicznie zmieniających się wyzwań, jakie stoją przed Polską, pozytywne rozstrzygnięcie wotum zaufania stanowi ważny fundament dalszych działań. Reorganizacja rządu, odpowiedź na nowe wyzwania. Wraz z uzyskaniem wotum zaufania premier Donald Tusk zapowiedział znaczącą reorganizację rządu. Celem tych zmian jest zwiększenie efektywności działań administracji publicznej oraz lepsze dostosowanie struktur rządowych do priorytetów, które stawia sobie obecny gabinet. Reorganizacja obejmuje przede wszystkim konsolidację wybranych resortów, wprowadzenie nowych stanowisk oraz wyznaczenie osób o wysokich kompetencjach do kluczowych departamentów. Tusk podkreśla, że nowa struktura rządu będzie bardziej elastyczna i skoncentrowana na realizacji ambitnych celów społeczno-ekonomicznych, takich jak walka z inflacją, inwestycje w innowacje oraz rozwój infrastruktury. Przeorganizowanie administracji ma także umożliwić skuteczniejszą współpracę między poszczególnymi ministerstwami i przyspieszyć proces podejmowania decyzji. 11 obietnic Donalda Tuska, zobowiązania na najbliższe lata. Podczas swojego expose premier Donald Tusk przedstawił 11 kluczowych obietnic. Pierwsza rekonstrukcja rządu, drugie powołanie rzecznika rządu i reorganizacja komunikowania, trzecie rozliczenie rządów Zjednoczonej Prawicy, czwarta odbudowa wymiaru sprawiedliwości w Polsce, piąte mniej wiz dla migrantów, szósta deregulacja polskiej gospodarki, siódme projekty dotyczące mieszkalnictwa, ósme wliczanie umów zlecenie i okresu prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej do stażu pracy, dziewiąty koniec z bezpłatnymi stażami, dziesiąte profesjonalizacja spółek Skarbu Państwa, walka z nepotyzmem, 11. zakaz smartfonów w szkołach. Wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska otwiera nowy rozdział w polskiej polityce, a reorganizacja gabinetu oraz przedstawione obietnice wyznaczają kierunek działania na najbliższe lata. Polska stoi dziś przed wieloma wyzwaniami, lecz dzięki zdecydowanym decyzjom i programowi reform istnieje realna szansa na stabilizację i dynamiczny rozwój kraju. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.